Cześć! Zapraszam Was dzisiaj na półfinał, już dwumecz można powiedzieć, no bo PSG zagra u siebie z Borussią Dortmund na wyjeździe. PSG przegrało z Borussią 1-0 w Dortmundzie, a teraz będą grać u siebie. Z kolei Borussia Dortmund ma bardzo dobry wynik, 1-0, nie straciła żadnej bramki w pierwszym spotkaniu z Paryżanami. No nie wiem, jak kto tutaj wygra, tak szczerze. Stawiam na Borussię Dortmund, bo jestem ich kibicem wiernym i bardzo lubię ten klub. Kibicuję z całego serca. Więc na pewno bym się ucieszył, jakby awansowali do finału. Aczkolwiek to nie będzie pewnie łatwe. No ale trzymam gorąco kciuki. Oby nie wygrało PSG, bo nie chciałbym, żeby PSG wygrało. Aczkolwiek jak są kibice PSG też tu oglądają, to zresztą sami się zresztą przekonamy, jaki będzie wynik. Ci, co dopingują PSG, to będą pewnie kibicować PSG, a ja będę kibicował Borussii Dortmund. A ten mecz będzie o godzinie 21 na stadionie Paris Germain. No i będzie się działo na pewno. Powiem w tym spotkaniu. Kylian Mbappé kontra Füllkrug. Füllkrug jest ogólnie w niesamowitej formie, więc ciekawy jestem, jak zagra w tym dwumeczu. Pojemność stadionu oczywiście jest 48 229 miejsc. A sędzią spotkania będzie Orsato. Kontuzje w PSG to Kimpembe, Kurzawa, Rico i teraz niedawno Hernandez. Dla nas o tyle dobrze, że Francja się osłabia, bo my mamy w grupie właśnie Euro 2024 Francuzów, jeśli chodzi o Polskę. A z kolei w Borussii są dwie kontuzje. Van Sebi, no i Durville. A ten mecz będzie komentował Tomasz Smakowski i Jacek Laskowski. Widzimy się po pierwszej połowie meczu.
Mili Państwo, całe to pompowanie balonika dobiega wreszcie końca i będziemy mogli przekonać się, która z ekip tak naprawdę jest w lepszej formie. Czas na wielkie piłkarskie widowisko. Czy do tego dojdzie? Zaraz się przekonamy. Zaczynają się prawdziwe emocje, a środek tygodnia znów ma sens. PSG. Proszę Państwa, pierwszy gol meczu za nami. Szybko poszło.
Zobaczmy powtórkę tej bramki. To była centra palce lizać. Idealnie mierzona. Dobrze teraz widać, jak ładnie została uderzona ta piłka. Doprawdy świetna główka.
No to mamy 1-0. Vitinha. Nuno Mendes. Atak piłkarzy PSG. To był zdecydowanie nieczysty wślizg. Ciekawe, czy sędzia zdecyduje się na karę indywidualną. Ledwo mecz się zaczął, a już mamy wlepioną żółtą kartkę. Ciekawe, czy nie będzie to dla drużyny źródłem poważniejszych kłopotów w dalszej części spotkania.
To na pewno, bo teraz obawa przed drugim upomnieniem będzie paraliżować i osłabiać szybkość reakcji.
A zatem strzela. Tak, bez najmniejszych problemów wyłapuje tę piłkę. Sędzia nie gwizdże faulu. Dortmundczycy utrzymali się przy piłce. Uwaga, strzał w kierunku bramki. Udany odbiór, ale piłka wylądowała na aucie. Zaire Emery. Hernandez. Popatrzmy, Paryżanie podchodzą pod pole karne przeciwnika. I to by było tyle. Świetna interwencja pod presją. Prostopadłe podanie od Ousmana Dembele. Nie taka zła próba wyrównania. Tym razem niecelna, ale ważne, że próbują.
Nie kapitulują i usiłują nawiązać walkę. To pochwalam.
Podanie do Emre Cana. Może co? Czy strzeli? I jakimś cudem wciąż tylko jedna bramka przewagi. No trzeba jednak takie sytuacje zamieniać na gole.
Zmarnowana szansa i impuls do lepszej gry dla drużyny przeciwnej.
Zaire Emery. Przyjmuje piłkę Hakimi. Dembele przy piłce.
Uwaga, to nie koniec akcji. I teraz obrońca wyjaśnia sytuację po wrzutce.
To, że nie padł wyrównujący gol, to nie przypadek. To bardzo udane.
Brandt i gol, proszę Państwa! Podwyższają prowadzenie, mają teraz dwie bramki przewagi.
Powtórka teraz pokazuje, jak znakomicie został wyprowadzony ten kontratak. Zupełnie jak z trenerskiego podręcznika. Podręcznikowe wykończenie, zero zbędnego kombinowania, potężny strzał. W takiej sytuacji piekielnie trudno zatrzymać piłkę.
But pour le Borussia Dortmund, le numéro 19, Julian Brandt.
Mbappé utrzymuje się przy piłce, przy wierności rywali. Kylian Mbappé i gol! Kontaktowa bramka! No teraz nic już nie jest pewne.
Teraz możemy zobaczyć to wszystko na powtórkach. Warto też zapytać, co się stało z linią obrony, że pozwoliła na taki rajd, ale nie odbierajmy zasług przy zdobyciu tej bramki. Brawo!
A zatem mecz nabiera rumieńców. Paris Saint-Germain bynajmniej nie składa broni. Będzie jeszcze ciekawie. Piłka trafia do Sabitzera. Mogą teraz ruszyć z kontrą. Teraz jest konieczny powrót do obrony. Uwaga, czy teraz będzie okazja? Ależ to była sytuacja strzelecka. Czegoś takiego nie można marnować. Piłka zostaje w rękawicach bramkarskich. No, świetna robota. Strzał z daleka! Lecz trzeba chyba czegoś więcej niż takie uderzenie, by zaskoczyć tego bramkarza. No a teraz niepotrzebna strata piłki. No i widzimy, piłka wyszła za linię boczną. Niedługo zabrzmi gwizdek. Doliczona tylko minuta gry. Gwizdek sędziego kończy pierwszą część meczu na Parc des Princes.
No i koniec pierwszej połowy spotkania. Na razie Borussia prowadzi Dortmund 2-1 na stadionie PSG. Na razie no taki dość zacięte spotkanie, nie powiem. Przejdziemy sobie do zmiany. Wrzucimy sobie Bynoe-Gittens, wejdzie sobie za Sancho. Sabitzera zdejmiemy, wrzucimy sobie Marco Reusa. No i wejdzie sobie jeszcze Nmecha za Adeyemi. No i tak możemy przejść do drugiej połowy meczu. Widzimy się po meczu.
No to startujemy z drugą odsłoną meczu. Dortmundczycy prowadzą wprawdzie jednym golem, ale to doprawdy niewielka przewaga. I teraz partnerzy z zespołu pokazują mu się do gry. Mija obronę tym podaniem. Proszę Państwa, bramka wyrównująca! Co za pokaz woli walki! Wszystkie siły rzucone naprzód i udało się!
Warto obejrzeć sobie powtórkę gola, bo jest na co patrzeć. Dośrodkowanie w punkt, dokładnie tam, gdzie trzeba. A Mbappé wpakował piłkę do siatki z najbliższej odległości.
Uwaga, będą prowadzić! Bramka! Gol i znowu wychodzą na prowadzenie!
Widzimy na powtórce, jak silny był tak naprawdę ten strzał. Nawet gdyby bramkarz próbował to złapać, nie zdołałby utrzymać takiej piłki. Cóż, wystarczy na niego spojrzeć, jest bardzo niezadowolony. Zupełnie nie realizują założeń taktycznych i przegrywają.
But pour Borussia Dortmund.
Na tablicy wyników mamy 3-2. Marquinhos przyjmuje piłkę Hakimi. Vitinha. Udane wejście, akcja przerwana. Zaraz może być groźnie, obrońcy muszą zareagować. Groźnie, Brandt może to wykorzystać. I znowu strzelają! Ależ imponują skutecznością w ostatnich minutach. Wspaniała gra ofensywna.
Raz jeszcze widzimy na powtórce, jak na drodze do bramki radzi sobie z obroną. Chyba trudno o lepszą sytuację, choć przy okazjach sam na sam czasem niełatwo zdecydować, czy lepiej postawić na siłę, czy technikę. W tym wypadku udało się mocnym strzałem umieścić piłkę w siatce.
But pour Dortmund.
I po tej bramce jest 4-2.
Le numéro 19, Julian Brandt.
Vitinha. Są już na przeciwległej połowie. Popatrzmy teraz, jak to spróbują rozegrać. Złapią kontakt. Gol! Trzeci gol w tym spotkaniu! Co za forma!
Można bez końca oglądać, z jaką łatwością z rywalem poradził sobie Kylian Mbappé. A Mbappé bardzo ładnie uderzył przy bliższym słupku. To nie była łatwa piłka.
No to jak widać, obie drużyny postanowiły sobie dzisiaj postrzelać. Może to jeszcze nie koniec? Czy Borussia wykorzysta teraz wolne miejsce na skrzydle? Co za interwencja! Kylian Mbappé. Dobrze odczytane intencje. Niebezpieczeństwo zażegnane. Dobrze, piłka nadal na boisku. Zrobiło się luźniej na skrzydle. Borussia chce to wykorzystać. Piłka wrzucana na dalszy słupek. Borussia! Gol! Tak! Powiększają przewagę. Rywale w trudnej sytuacji.
Widzimy teraz, że nie byłoby tej bramki bez świetnej centry. Ładne złożenie się do strzału, instruktażowa główka. Tu po prostu musiała być bramka. Mina menedżera mówi wszystko. To nie ich dzień, ale nawet grając słabo można pokazać wolę walki, a tę coraz trudniej mu dostrzec u swoich podopiecznych.
PSG gra dalej. Sędzia zastosował korzyść. Mamy podanie. Uwaga, spójrzmy. Nie, jak się goni wynik, to nie można marnować takich sytuacji.
Tak, a była to świetna okazja, by wrócić do gry.
Będzie zmiana. Zobaczymy, jak to wpłynie na grę. Marco Reus. Ryerson. No a teraz niepotrzebna strata piłki. Na boku dużo przestrzeni. Paryżanie mogą to wykorzystać. Pewnie obroniony ten strzał.
Takie uderzenie główką to bułka z masłem dla klasowego bramkarza.
Mało brakowało, a piłka wyszłaby poza boisko. To się nazywa ciąg na bramkę. To pachnie groźną akcją. I piłka po raz kolejny w siatce. Musiałby się zdarzyć cud, by przegrywająca drużyna podniosła się z desek.
Oto powtórka bramki. Doceńmy także świetne dośrodkowanie, które do niej doprowadziło. A i samo uderzenie głową warte kilku powtórek. Naprawdę ładna bramka.
But pour Dortmund.
W futbolu różne rzeczy się zdarzają, ale to starcie wydaje się już być rozstrzygnięte. Nuno Mendes. Hernandez. Pozostało już tylko 120 sekund. Marquinhos. Schodzi do środka. Co teraz zrobi? Mbappé teraz przy piłce. Tak, gol! Ale niestety to już chyba za późno. Przegrywają wysoko. Trzeba było wziąć się do roboty o wiele wcześniej.
Widzimy, jak dobre technicznie było to wykończenie. Siła strzału, odpowiednie podkręcenie. Wszystko zagrało tu idealnie.
C'est un but pour le PSG.
Koniec meczu.
Zespół zagrał dziś bardzo dojrzale, kontrolował grę i mamy tego efekty.
No i koniec spotkania. Borussia Dortmund wygrywa z PSG 6-4. Co za mecz. Ile tu bramek wpadło, to się w głowie nie mieści. Aż 10 bramek w całym spotkaniu. Tego się nie spodziewałem, że aż taki mecz to będzie. Jeszcze aż naprawdę szok, że aż tyle bramek wpadło. Mimo wszystko Borussia przechodzi dalej i gra w finale UEFA Champions League, a PSG jedzie do domu. Jeśli taki byłby wynik, no to Borussia gra w finale. Ale nie wiem, czy taki wynik będzie. No fajnie by było taki mecz zobaczyć.
Ale to wszystko się okaże na żywo. Czy PSG zagra w finale, czy Borussia zagra w finale. Ja wierzę gorąco, że Borussia zagra w finale i mam nadzieję, że tak się stanie. A jeśli chodzi o mecz Realu z Bayernem Monachium, to myślę, że Real będzie grał w finale, ale może też Bayern. Więc no, kto wie, może będzie też niemiecki finał. Borussia kontra Bayern. Już kiedyś taki finał w sumie był. Borussia przegrała. Ale tak to by się znowu zrewanżowała Bayernowi w finale. No zobaczymy, jak to będzie. Jeśli chodzi o oceny w tym spotkaniu, to Felix Nmecha dostał 10, Nicolas Füllkrug no, w niesamowitej formie 10 dostał, Julian Brandt 8,8, no i Karim Adeyemi 8,7 oceny. Bardzo dobre oceny za dwumecz, naprawdę super. Aż takie oceny wysokie, no się nie dziwię w sumie. Tutaj Borussia grała z całą parą, żeby wygrać to spotkanie. No i się udało. Jak się Wam podobało to spotkanie, to oczywiście zasubskrybujcie mój kanał, skomentujcie, ocencie, zostawcie dzwoneczek, żebyście byli na bieżąco, żebyście nic nie przegapili na moim kanale. Wpadajcie też na kanał Sebastianixa, Wojtas Vlog i Wojtas Psi Kanał, Krystianix Games, no i Fanatyk Widzewa. Trzymajcie się i do usłyszenia.